Cześć moje lmao, a dzisiaj będziemy komentować największe dziecko na Kogamie. Zapraszam. Oto Kerdin, ma myślnik 1 113 ksp 995 286 230 znajomi 27 golda. Czy uważacie, że on jest rakiem? Kiedyś się nazywał Kuba 2000, nawet w statusie mówi, że jest LGBT po statusie związku. Modele są chujowe, a sam model Nyan Cat jest skopiowany od kogoś, bo gdzieś to widziałem i ostatnio. To świadczy o tym, że kradł kartę rodziców i se kupił membera i star membera. Jakby co to jest dziecko Booster, więc to jest dziecko Orto i Booster. Ksd ten skin to gówno 1, nie ma rąk 2, ten uśmiech to cringe 3, jest tu kolor sraczkowy i żółty. Gry są na 0/10, bo dwa są na closeta, jak się przyjrzymy na jego pierwszej mapie, to się zżygacie, bo serio te mapy to cringe. Podsumowanie: Kerdin zaczął jako dziecko ortografii, miał nick Kuba 2018-19 Pro. Odszedł na parę miesięcy i powrócił z nauczoną ortografią i kartą swoich rodziców. Kupił se membera i star membera i też se co skupił do Brawla. Stał się gorszym boosterem. Jego market skinów i modelów plus gier są chujowe. Jest LGBT i jest w trójkącie, więc tego pedała zaliczam na 0/10 gwiazdka na Brawla wydał 1 K równo 1,000 złotych.